Netem to jakaś nowość, ci powiem. Zawsze miałem czterdzieści. A w sumie osiemdziesiąt też hit. Grywalny. Nie ktoś mi zżera internet mocno. Chuj. Dobra, dostanie gwałta ta Akali, zobaczysz. W sumie Akali ma łatwe dive'y, ja będąc Malzaharem klikam jeden przycisk.
A w ogóle powiem wam, że Lidia na supporcie oddaje.
O, dobra, trochę lepiej. Mogło być jeszcze lepiej, ale jest git już. Przynajmniej słyszalny jest. Zajebiście. Dobra. Jakiś Bartek.
No teraz to nie.
No, to sto razy. Dobra. Ee, mają Branda, mają, oni mają czterech asasynów w zasadzie. Więc Malzahar dużo zyskuje. To samo Lee Sin z kopniakiem.
Ja w ogóle tak grałem w takiej gierce nie?
No.
I tak to zerwałem, bo zgankowałem i zawsze powiedzmy jungler. Wziąłem ich dwóch, znaczy jednego tego kopniaka zabrałem, a drugi nie wiem gdzie został, pod wieżę walił.
O, stonks. Ale outplay typowy Lee Sin. Zrób to jeszcze za pomocą ee, Ward W i wtedy powiem ci, że jesteś prawowitym graczem Lee Sina. Czemu mam stop na światłowodzie pieprzone sto trzydzieści pingu?
Ja się zastanawiam,
Czemu mi sty... Czemu żaden stream nie chce mi się włączyć? <laughs>
to ładnie gierka działa.
Ale skam jest te sto trzydzieści pingu, jest zdecydowanie lepiej X D. F P S-y mi spadają trochę. Siema.
A ty, mi nie
Znaczy, chętnie zobaczę. Na razie widzę, że Tristana daje się łapać Swainowi, jak ten debil, a ten debil kuźwa idzie z drugiej, z drugiej strony.
Dobra, dzięki, dzięki.
Dobra, od razu wi. No kurwa, nie wyczyłem go.
Tyle ci chodzi,
Gdzie tu jeszcze ktoś jest? Dobra. O, jeszcze Trynda do mnie szedł. Siema.
dobra, wróćmy tego
No wkurwiony. A. Aha, aha, dobra. Ale miał farta, on trzy kryty z rzędu na dwudziestu procentach trafił. Co jest? Jaki fart.
I jeszcze ci... Ale... Nie wiem, po co my walczyliśmy w ogóle z tymi ziomkami, mogłem tam nie przychodzić. Tylko nie spodziewałem się, że Tryndzie siądzie kryt za, za sto pięćdziesiąt nagle, mając dwadzieścia procent. Dziad. Dobra, przynajmniej Kali useless, bo ja dostałem asystę.
Nie robię tym ganku, bo nie
Masz dosyć łatwe. Masz E. Już widać, że noob tych gościu nawet nie wie, co Malzahar robi. No.
Nie bij mnie, kurwa.
Jak u mnie masz przejebana tego tryndę. No kurwa. Fart. Mi się nigdy tak nie trafiło fartownie na tryndzie, dlatego tryndę powinien dostać zmiany, bo to nie może być aż tak R N G.
Dobrze, ale jak poszło to...
No tak w sumie.
No i na żaby.
Nie jest
To masz... O kurwa, trzydzieści H P. A, Kazik się inwajduje. Niepotrzebnie w, nie, niepotrzebnie w niego wbiłeś w ogóle, dałeś mu to, co chciał.
Nie, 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 ej.
O kurwa, no.
Tak to nie wygląda, bo nie tyle
Ła, a nie.
Dobra, level upa dostał, nie ma szans.
Zajebać.
Nie gankuj trendy na R C. Tak naprawdę tylko ja mogę mu coś pomóc realność. Dobra, przynajmniej botlane wyjaśnia, więc było spoko.
Zeszedł.
Ale... Nie, nie nafidujcie mi Akali, proszę, ziomki.
Nie zabrałem R, dobra.
Jezu, ziomki musieli mi to na to Akali oczywiście oddać kilka.
Goni.
Goni? Nie, dobra. Jak ktoś cię goni, to mów, ja mam ulta. Ja mogę w zasadzie zejść temu, te, tej, temu trendzie najebać.
Chodzę zagankować i może
No prowokacja to nie jest jego najlepszy pomysł. Schodzę, bo i tak przepchnąłem falę. A może im wej... A, mo... a może chcieć ten, czy dajwować. Dobra, pilnuję. No tak. Że tracę? A. No kurwa ty. Dobra. Nie zabijemy go chyba.
Oho! Oho!
Dobra, zabiję.
Ja nie wiedziałem, kurwa, że on ma przy tym R
No ma ka na każdy C C K.
Ale nie do...
Nie, zabi ja go zabiłem. No. No, musisz mieć ten. O kurwa, ale flash. Nie, żyję to niestety. Niestety żyję.
Ja przyszedłem szybciej na
No ja już cofam na pewno teraz. Dobra, pomogę ci tylko dopuszować to.
Gościa z niej. O, teraz nie nie wel, bo ja nawet nie miałem many, żeby ci pomóc. No ja idę jakby co. To pięć zero jeden Lucian. Dobra, zostaw tego Drake, chociaż tym Lee Sinem to solo zrobisz. Co to za item? Co to, co to za item? Tylko na, na początek, tylko powiem ci jaki item. Tylko to. Tylko to może kupujesz na początek dżungli, bo to daje ci dodatkowego cleara. A ten H P jest useless, aż to, no ten.
Chodź.
Fale, mu, fale muszę przepchać, czekaj.
Biegnę. Ja sobie zrobię jeszcze fajnie.
To jest kurwa. Dobra, dostała trochę damage'a. Bo wygrałem z nią trade'a, jak na takie strzały z bliska to źle nie było. No niech ten botlane ci zejdzie, bo ja nie schodzę. Na razie, coś dobra, nie wiem gdzie. No bo tak by chcieli, nie mają jak o to walczyć. Ej, schodzi Akali.
A, no i mnie zabije.
Lucian siedem zero.
No przynajmniej.
Bieda.
Ceceki, mam erkę na niego idealna.
Ja mam bardzo pana.
No flash.
Kurwa, dużo pojebane, oni teraz wiedzą. No kurwa nie, no oni teraz wiedzą, że
Zaraz do niego przyjdziemy. Dawaj, taktyczna prowokacja na tower. Mm, Krystek, no niezły ten Krystek. Krystek jest useless. Dobra, ten botlane to. Kozika macie.
Masz ulta, możesz do niej przyjść w sumie. Trynda tu.
Tak się u góry.
Miał, zużył ulta?
Nie, on nie miał, on nie miał.
O, okej.
Wyjebał z
Okay. Mam osiemnaście sekunderki, mam osiemnaście sekunderki.
Ja
E, ja póki, mam ulta za dziesięć, jak to się podejdzie, to ją zabijemy, ale to tylko wtedy. Musi, dobra, fala, niech się dopuszczuje. Się boję tego kozika tylko. A Kali gdzieś tu jest. Dobra, good job. No właśnie, bo straciłem ulta. Niepotrzebne.
Tam powiedział się cofać teraz.
Co z kozikiem na... Szedł.
Jakbyś stał obok nikogo.
<laughs> Prawie cię zarąbał. No Kazik, Kazik O P, Kazik O P. Na szczęście mam na tych asasynów. No. S. <laughs> Poddali się chyba mieli awka.